Bezzębny Tottenham.
I liczyć nowym Zlatanem?
Witamy wszystkich niezwykle serdecznie na kanale Piłkarzyki. Jest środa, godzina szesnasta, więc czas na podsumowanie tego, co działo się wczoraj we wtorek w Lidze Mistrzów, ale zanim zaczniemy...
Przypominamy o wszystkich linkach w opisie, tam między innymi grupa na fejsie, Instagram, możliwość wsparcia naszego projektu oraz cały czas, jeżeli jeszcze tego nie uczyniliście, czerwony przycisk, możliwość subskrypcji naszego kanału.
Tak jest, zgadza się.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o krótkie komunikaty. Przejdźmy do tego, co działo się wczoraj.
W Lipsku najpierw?
Tak, tak, Red Bull Arena i powiem tak, wielu zastanawiało się przed tym spotkaniem, czy Jose Mourinho będzie jeszcze coś w stanie z Baku wyciągnąć, czy ten Tottenham jest na tyle silny i na tyle skoncentrowany na tym zadaniu, jakim jest awans do kolejnej rundy, że będzie w stanie czymś drużynę Nagelsmanna zaskoczyć.
Nie.
Nie był w stanie.
Nie był w stanie odpowiedzieć na to, czy wybierają Ligę, czy Ligę Mistrzów. Chyba zdecydowanie postawili jednak na Ligę, mimo że ostatnio tam też nie wiedzie się najlepiej.
Tak, to a propos tego, co Krzywy teraz mówi, warto wspomnieć wypowiedź, której być może część z Was nie słyszała, Jose Mourinho podobno na zarządzie, czy też na rozmowie z Danielem Levym i z osobami związanymi z zarządzaniem Tottenhamem podkreślił, że trzeba wybrać, który grunt powinien być bardziej priorytetowy, czy Liga, czy Liga Mistrzów. Niewiele z tego wynika, chodzi o ostatnie tygodnie, z Burnley wynik nieciekawy, z Red Bullem Lipsk spodziewany, więc no rzeczywiście trudno odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie.
Mhm. Wiesz co, podobne ultimatum postawił przed zarządem United. Albo Liga Europy, albo Liga. Na co bardziej wam się według mnie opłaca postawić, no to jest Liga Europy. No i wtedy się udało, awans do Ligi Mistrzów został przypieczętowany zwycięstwem w tych rozgrywkach. Tutaj jednak Liga Mistrzów to jest coś kilka poziomów wyżej i z obecnym składem Tottenhamu on no, nie miał szans w żadnym wypadku na, na, nawet na przebicie tego Lipska. Pierwsze dziesięć minut w miarę obiecujące, jakieś tam schematy było widać, próby pressingu, ale po pierwszej bramce Sabitzera to się wszystko załamało w drużynie Kogutów, według mnie oczywiście.
Tak. Dobrze podkreśliłeś tutaj jedną rzecz, nie miał szans, aczkolwiek dziennikarze angielscy, pundits, eksperci i tak dalej, kibice podkreślają, że od tego Tottenhamu jednak wydawać by się mogło, że można wymagać więcej ikry, więcej animuszu. Bardzo zachowawczo momentami, te pierwsze dziesięć piętnaście minut, o których ty wspomniałeś, nawet taktycznie było zachowawcze.
Mhm.
Było oczywiście widać w tym ostatnim elemencie boiska Delego Alliego, który próbował wchodzić w buty Harry'ego Kane'a i mu to nie wychodzi, to nie jest piłkarz na tę pozycję.
No tak. No wiadomo.
To widać, to jest się w stanie zaobserwować oglądając Alliego na tej pozycji, no dosłownie po kilkunastu minutach. Wiadomo, że to jest też niecodzienność, bo Dele Alli przez całą swoją piłkarską karierę nie grał takiego typowego napastnika na szpicy, jak często przecież bywa w przypadku Harry'ego Kane'a, więc tutaj trzeba go trochę rozgrzeszyć.
Mhm. No, napadziora, no wiadomo.
No ale to oczywiście z braku laku jest efekt tego, że Jose Mourinho nikim innym tak profesjonalnym nie dysponuje, jeżeli chodzi o front swojego ataku.
Zdecydowanie.
Pozostali zawodnicy również wydaje mi się, że nieco poniżej swojego standardowego poziomu motywacji. Co prawda to się gryzie z tym, co działo się po meczu, bo te reakcje piłkarzy Tottenhamu, chociażby Lucas Moura, pokazywały, że jednak zależało im na tym, żeby coś z tego meczu wykręcić, ale na boisku nie było tego widać.
Mhm, tak, tak, tak.
I ty wspominałeś o tych pierwszych kilkunastu minutach, ja powiem o pierwszych trzydziestu.
Gdzie Lipsk spokojnie to spotkanie kontrolował, gdzie było widać, że Julian Nagelsmann z tym swoim taktycznym kagańcem i nałożeniem jego na Tottenham jest zdecydowanie wygranym, wychodzi zwycięską ręką. I jeżeli chodzi o postać tych pierwszych trzydziestu minut, to zdecydowanie głównym dyrygentem był pierwszorzędny dowódca Sabitzer, przez którego przechodziło wszystko.
Tak. Ale ja bym tu jeszcze wyróżnił Angelino, bo
A nie, no dobra, tutaj przesadzam może z tym wszystko rzeczywiście, bo i ta lewa flanka też była niezwykle aktywna, gdzie Angelino cały czas poruszał się po tej lewej stronie.
właśnie. Bardzo dobrze to było poukładane, że on miał tą swobodę w poruszaniu się po lewej stronie, gdzie tyły były zabezpieczane.
Tak, ale nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ile, uwagę na to, ile miejsca mieli zawodnicy Lipska.
Tu bardzo dużo.
Ten Sabitzer, o którym przed chwilą powiedzieliśmy, naprawdę z kolosalną przestrzenią. Angelino, czy ktoś mu przeszkadzał na tej lewej stronie?
Nie, nie.
Pierwsza sytuacja, kiedy Sabitzer zagrywał do niego i to dośrodkowanie zostało przecięte. Nie pamiętam przez kogo, bodajże przez Tangangę, ale nie jestem w stanie teraz na sto procent powiedzieć.
Mhm. Też nie pamiętam.
To jest sytuacja, gdzie Angelino w ogóle nie był obstawiony. Kompletnie. Druga sytuacja, gdzie zagrywał przecież do Wernera na dwa do zera, bramka nieuznana przez pozycję spaloną i spalonego Timo Wernera, kompletnie nieobstawiony.
Mhm. Tak, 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 tak.
Dopiero w momencie, kiedy piłka do niego dochodziła, ktoś zaczął do niego doskakiwać.
Tak, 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 tak.
Trzecia sytuacja, kiedy dośrodkował na głowę Sabitzera i było już dwa do zera po <laughs> bramce główką twojego ulubionego Marcela Sabitzera. To też tak a propos tego, jak nieskoordynowany był Tottenham w obronie, że Marcel Sabitzer, który znany jest z tego, że bardzo dobrze operuje nogami, ale nie głową, strzela bramkę głową jeszcze w takich okolicznościach, wyprzedzając obrońcę i nachodząc na płytką wrzutkę.
Właśnie. Właśnie, właśnie, właśnie.
No absurd gonił absurd, naprawdę. Tutaj trzeba podkreślić, że jeżeli chodzi o niezorganizowanie Tottenhamu z przodu, to tutaj tego typu działanie również należy przypisać obronie. Była straszna dezorganizacja, straszny brak jakby takiego zorientowania się w tym, co Lipsk chce robić.
Aha.
Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, przy pierwszej bramce Sabitzera, spróbuj sobie, spróbuj sobie skojarzyć tę bramkę.
No tak, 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 no.
Odpowiedz sobie na pytanie, ilu zawodników stoi przy Sabitzerze. Za jego plecami jest tylko Erik Lamela, jest dwa czy trzy metry, spóźniony do pressingu.
No właśnie.
Sześć zawodników Tottenhamu stoi w polu karnym. Sześć! Sześciu. Ilu zawodników Lipska w tym momencie tam jest? Ja, ja rozumiem, że Jose Mourinho y, kazał swoim zawodnikom cofać się głębiej z linią obrony, żeby nieco y, zapobiec tym dynamicznym kontrom, zapobiec tym, temu dynamicznemu wchodzeniu w pole karne rywala, ale w momencie, kiedy Lipsk się zorientował w tym, co chce zrobić Tottenham, który stawiał no, bardzo mocny rygiel w okolicach szesnastego metra i stacjonował na no, tym dwudziestym metrze, no to każdy głupi chyba by się zorientował, że trzeba w takim razie doskakiwać do zawodnika, który może mieć piłkę przy nodze.
No nie. No tak. Właśnie.
Wiadomo, że Hugo Lloris tutaj też troszeczkę zawalił, umówmy się, przy tej pierwszej bramce, bo piłka poszła po rękawicy i jeżeli bronicie, a pewnie są wśród was słuchających nas bramkarze, to zdajecie sobie sprawę, że mógł zdecydowanie inaczej ustawić się do tego strzału, ale myślę, że też nie spodziewał się tego, że Marcel Sabitzer w tych okolicznościach będzie strzelał, co też jest dziwne, bo przecież Sabitzer w tej, w tej edycji Ligi Mistrzów już piękne bramki z dystansu strzelał.
Mhm. Oj, z Zenitem przepiękne.
Dokładnie. Więc ja mam taką obserwację, że troszeczkę fakt, że z zakreślonym planem taktycznym, ale bardzo mocno naiwnie Jose Mourinho i jego Tottenham do tego spotkania podszedł.
Wiesz co, plan taktyczny może był okej, ale mam wrażenie takie, że Zarzuty, jakie ostatnio padały wobec Ndombele, tym razem mogły paść wobec całej drużyny Tottenhamu, a tak nie było, bo Mourinho po meczu powiedział, że oczywiście głosy krytyki należą się niektórym zawodnikom, ale nie będzie tego robił publicznie.
Mm.
Dziwne, Mourinho, czemu? Zazwyczaj masz to w zwyczaju. E, ale ogólnie zadowolony ze swoich piłkarzy, że plan taktyczny jako, jakoś tam wykonali.
No i powiedz mi, czy to nie brzmi absurdalnie? Przegrywasz trzy do zera, odpadasz cztery do zera w dwumeczu, jesteś zadowolony z wysiłku swoich piłkarzy.
No właśnie. Ale Mur jest jeden w swoim rodzaju, go się nie da wyczuć.
A wydaje mi się, że on po prostu za bardzo, już troszeczkę gorzko trawi te porażki i za bardzo podchodzi do tego swojego utartego scenariusza, kim powinien być, jeżeli chodzi o Jose Mourinho trzy zero w Tottenhamie. Czyli kimś, kto nie zrzuca odpowiedzialności na swoich piłkarzy, co zresztą jest absurdalne w odniesieniu do tego, co, o czym wspomniałeś i o czym mówiliśmy na kanale Piłkarzyki, czyli obciążanie Tanguya Ndombele za fatalne spotkanie z Burnley i tak dalej, i tak dalej, wyciąganie brudów na wierzch, co było przecież dziwne, bo to jest wkroczenie bez, w bezpośrednią kontrę, jeżeli chodzi o swoją narrację sprzed kilku tygodni, czy też kilku miesięcy, kiedy obejmował stanowisko Tottenhamu.
Mhm. No właśnie.
Nie wiedzieć, czemu tak się dzieje.
Ale wiesz co, Martial powiedział w jednym z ostatnich wywiadów, że kiedy Mourinho publicznie go krytykował, później siadał, sadzał go na ławie, to on wchodząc strasznie chciał mu, był nabudzony, chciał mu udowodnić i zazwyczaj to działało, bo strzelał bramki.
Nabuzowany. No. Ale no bo to, to też działa na niektórych zawodników. Niektórzy to przyjmą dobrze, a niektórzy się obrażą i będą zdesperowani, żeby opuścić klub, więc żeby tak nie było tylko z Tanguyem Ndombele, bo jego historia i jego kariera w Tottenhamie się przecież dopiero zaczyna.
Raz działa, raz nie, ale no właśnie.
Ale dobra, nie o samym Ndombele, jeszcze powiedzmy o kilku smaczkach.
Właśnie.
Ten pomeczowy wywiad, o który się pokłóciliśmy, znaczy nie, no nie pokłóciliśmy się z Krzywym, posprzeczaliśmy się o intencje dziennikarza.
Aha. Znaczy, ja uważam, że dziennikarz naprawdę chciał, życzył Mourinho jak najlepiej. Powiedział mu, nie wiem czy wiecie o co chodzi, ale powiedział wychodzącemu z konferencji prasowej, pomeczo-, pomeczowej konferencji prasowej Mourinho, to będzie wszystko, będzie wszystko w porządku.
Cheer up, cheer up.
Mourinho, co? Sezon, będzie wszystko w porządku, ułoży się. Co? Będzie okej, będzie okej. Ja tak... Ja serio te intencje dziennikarza miałem, rozumiałem jako pozytywne, a tutaj in, in, inne rozumienie tego było przez Adama. Z kolei bardzo bardziej widziałem ostrożność po stronie Mourinho, że on już miał tyle styczności z dziennikarzami, którzy różne tam gierki z nim, z nim, z nim stosowali, że on tak nie wiedział, co on za bardzo miał na myśli i tak nie, że chamsko podszedł do niego, ale jeszcze raz był, chciał się upewnić, co on chce mu przekazać dokładnie.
Tak, tak. Moim zdaniem intencje były nie do końca czyste i tutaj troszeczkę takiego złośliwego sarkazmu się wkradło, ale mogę się mylić, może rzeczywiście dziennikarz, no nie wiemy, pozostajemy, pozostawiamy rozstrzygnięcie wam, jak myślicie, czy dziennikarz kpił z Jose Mourinho, czy nie, ale w każdym razie na Jose Mourinho takie hasła myślę, że działają jak płachta na byka, nawet jeżeli skumulował sobie emocje i ostatecznie nie eksplodował, bo już wychodził z konferencji pomeczowej, to moim zdaniem troszeczkę go to ugryzło, znając jego charakter.
Nie wiemy. Ale śmieszna sytuacja tak czy siak. No. No, tak, tak.
Jeszcze trzeba coś powiedzieć o Chociaż nie, nie będę się znęcał już na poszczególnych zawodnikach Tottenhamu. Ten incydent z Nordim Mukiele, taki nie do końca bezpieczny, w zasadzie bardzo niebezpieczny, połknięcie języka najprawdopodobniej wchodziło tam w grę, ale karetka odwiozła Mukiele do szpitala i później już po meczowych reakcjach na social mediach wrzucał swoją reakcję, ucieszoną twarz i no, też odniesienie do tego historycznego sukcesu, jakim jest awans do kolejnej rundy, do ćwierćfinału Ligi Mistrzów, co zresztą też kompletnie koreluje nam, już dopełniając niejako marazm Tottenhamu, z tymi newsami, które informowały, że Tottenham ostatnie swoje trofeum wygrał przed założeniem Lipska.
Tak, pierwszy raz.
I rzeczywiście, słuchajcie, przygotowaliśmy sobie z Krzywym tutaj ten mecz. Jest to Puchar Ligi Angielskiej pomiędzy Chelsea a Tottenhamem jeden do dwóch. Wygrywa Tottenham, uwaga, Juan de Ramosa. Jeszcze przed objęciem Tottenhamu przez Harry'ego Redknappa, gdzie nam się wydawało z Krzywym, że przecież to jest, kurczę, już naprawdę archaik, jeżeli chodzi o dzieje piłkarskie.
Jej. No właśnie.
Oczywiście tutaj przesadzamy i przerysowujemy, wiadomo, że to nie było aż tak dawno, ale Juan de Ramos na bramce, na bramce, znaczy na ławce trenerskiej, na bramce Tottenhamu Paul Robinson, w ogóle takie postacie jak Alan Hutton, Jonathan Woodgate.
Ale jak w ogóle widzę Shona Wright Phillipsa, Essiena Lamparda, Mikela.
Ta, no i twój ulubiony Berba z dziewiątką na ataku wtedy w Tottenhamie.
A, faktycznie.
Z bramką z karnego strzeloną. Tak więc takie czasy kiedyś były, ale to było w dwa tysiące ósmym roku. Ostatnie trofeum Tottenhamu, Puchar Ligi Angielskiej z Chelsea, więc
Mm. Jeszcze mm, a, nawiązując do tego spotkania,
uprzedzamy pytanie, nie było wtedy Jose Mourinho, był Avram Grant na ławce trenerskiej Chelsea.
<laughs> yy, zastanawiałem się, zastanawiałem się, czytałem różne artykuły różnych środowisk, że tak powiem, środowisk, przepraszam, u różnych źródeł, zarówno hiszpańskich, angielskich, włoskich, niemieckich i były różne artykuły, że Mourinho może szukać wymówek w postaci kontuzji w Tottenhamie, a drugie powiedział, że nie, że jest wypalony i że nawet z tak podziurawioną drużyną powinien zaprezentować się dużo lepiej. I tak czułem się trochę jak chorągiewka.
Hmm.
Każdy artykuł coś w sobie miał, jakieś w miarę dobre argumenty. Jestem ciekaw, co wy myślicie.
Znaczy konkluzja jest taka, że Jose Mourinho to jest bardzo dobry menadżer, bardzo dobry taktyk, z tym, że wielu menadżerów w tym momencie jest już od niego lepszych. Pod kątem podchodzenia do taktycznych obowiązków, pod kątem organizacji drużyny i organizowania zasobów ludzkich, którymi się dysponuje.
Mhm. No tak.
Wiadomo, że to jest też kwestia subiektywna, z tym kto jest lepszy, czy Julian Nagelsmann jest lepszy, ale nie jest już to ten the special one, który był postacią numer jeden.
No tak.
Bo cały czas wychodzimy z tych stanowisk, że Jose Mourinho jest geniuszem piłki nożnej, że jest bogiem menadżerki i że on nieważne gdzie będzie, odnajdzie się w tym środowisku i coś z niczego ukręci. A football i umiejętności menadżerskie się też dość szybko dezaktualizują, także trzeba być na bieżąco.
Się zmienia.
Dobrze, żeby nie było tylko o samym Tottenhamie Lipsku, gratulujemy oczywiście ekipie Juliana Nagelsmanna, trzeba opowiedzieć jeszcze o Gasperinim, bo naprawdę fantastyczny rezultat włoskiego Menago uzyskany na Mestalla w Walencji, ciepłym gruncie, gorącym w zasadzie rzekłbym, chociaż temperaturę obniżała nieco nieobecność kibiców, obecność przed stadionem, co było ciekawe, bo zarówno przed wjazdem...
Następny mecz. Tak. Ale jeden kibic był na tym meczu. Nie wiem, czy wiesz, ale Walencja ma jeden pomnik kibica, który był na każdym spotkaniu i wczoraj był ewidentnie najbardziej widoczny.
Tak, tak, tak. <clears throat> Na ławce. Znaczy na krzesełku.
Tak jest.
<laughs>
Więc ten jeden był, chociaż dość cichy, co jest raczej zrozumiałe.
Co chciałem powiedzieć, sen właściciela klubu z Bergamo nadal trwa, bo jak już mówiłem w poprzednim odcinku podsumowującym pierwsze spotkanie między tymi drużynami, mówił, że każdego ranka prosi go, żeby ktoś go uszczypnął, bo nie wierzy w to, że jego klub z Bergamo po tylu latach budowy drużyny nareszcie gra w Lidze Mistrzów i to na tym etapie i tak dobrze sobie radzi oczywiście. Strzela, strzela i chyba nie przestanie nam strzelać ta Atalanta z Iliciciem na czele. czternaście goli już w tym roku, najwięcej ze wszystkich e, zawodników grających w top pięć w Europie, więc całkiem no niezła statystyka jak na trzydziestodwuletniego zawodnika.
Tak. Nie, świr, naprawdę Josip Ilicic jest na tak nieziemskim teraz poletku piłkarskim, że nie sposób go z tego ściągnąć. On cały czas mówi, że jest jak wino, że się starzeje, że będzie jeszcze lepszym piłkarzem. Rzeczywiście z obserwacji bezpośrednich tego, co robi nam pan Ilicic, tak może być. Słoweńcy się cieszą. Jeżeli chodzi o to, jak te bramki padały, no to każdy z nas, albo przynajmniej większość oglądająca, czy też słuchająca tego materiału widziała. Fakt faktem, że te dwa karne troszeczkę szczęśliwie się ułożyły pod plany Josipa Ilicza, Ilicicza na ten mecz. <laughs> Ilicza, Ilicicza. Jeżeli chodzi o to, kto był głównym prowodyrem tych incydentów, to tutaj zbluzgany, zrugany przez całą hiszpańską pracę, prasę Mukhtar Diakhaby.
Diakhaby. Tak, Marka powiedziała, że w ogóle nie powinien wychodzić na to spotkanie.
A tutaj jeszcze mam jeden smaczek, do którego jeszcze za chwileczkę przejdziemy. Jeżeli chodzi o Diakhabiego, to rzeczywiście, no, karygodne zachowanie. Jeżeli w trzeciej czy też drugiej minucie, już teraz nie, drugie, przełom drugiej i trzeciej, faulujesz Ilicicza w takich okolicznościach, gdzie jest bez sensu, bo wiadomo, że on będzie szedł na zamach. Myślę, że każdy profesjonalny piłkarz spodziewa się tego, że w przypadku kąta, ile tam było?
Mhm.
dziesięć stopni? Piłkarz raczej nie będzie strzelał pod poprzeczkę Cillessena, tylko raczej będzie szukał zejścia do, do środka pola karnego.
No tak.
Pff, Diakhaby poszedł na raz. Kostka skasowana Josipa Ilicicza, ten się wywraca, wiadomo, że będzie chciał z tego skorzystać. No i skorzystał. Później strzał w środek bramki. Troszeczkę przedłużanie tego rzutu karnego, ale oni tam sprawdzali, czy nie było w build-upie spalonego. Ostatecznie jeden do zera. No i w zasadzie kończy nam się ten dwumecz. No bo w momencie, kiedy masz taki wynik i Walencja musi aż tak nadrabiać, ciężko byłoby tutaj prognozować, że zespół Celadesa wyjdzie z tego spotkania zwycięską ręką, ale nie poddał się tak łatwo i to też trzeba podkreślić.
Mhm. Tak.
Późniejsze bramki Gamero, Ferrana Torresa.
No, otwo- przede wszystkim, no, otworzyli się, Walencja atakowała, ale wiadomo, można, wymagało się tego od nich, żeby zaatakowali, ale jeżeli atakujesz, to musisz mieć jakąś stabilność w środku obrony, w środku obrony, w obronie w ogóle, a tego zabrakło, więc stąd te bramki Atalanty mi się wydaje po prostu.
No, hiszpańska prasa znowu podkreślała, że Walencja jest nieskuteczna i to pomimo tego, że strzeliła przecież swoje trzy bramki w tym spotkaniu. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli chodzi o liczbę ataków i liczbę prób, które mieli zawodnicy Walencji, przewyższali tymi próbami zawodników Atalanty. Dlatego pokazuje, że Atalanta może nie jest tak bardzo, ale to bardzo agresywnie nastawiona do atakowania na bramkę, ale jest niezwykle skuteczna i to w pierwszym spotkaniu na San Siro również było widać.
Skuteczna, tak.
W tym spotkaniu, co ciekawe, nawet była taka statystyka, gdzie pokazywała, że jedynie Josip Ilicic i chyba Freuler i nie wiem kto jeszcze, Gosens strzelali na bramkę Cillessena. Poza tym wszystkie strzały, wszystkie próby w bardzo ograniczonej liczbie poza bramką, co w porównaniu z Walencją, gdzie tych prób było więcej, było no aż szokujące, że aż taki przestrzał jest, a wynik przecież na korzyść Atalanty.
No tak.
Bo zazwyczaj, zazwyczaj takie statystyki strzeleckie, jak w przypadku Atalanty, uśredniając, kończą się no jednym, dwoma trafieniami, a tutaj naprawdę niezwykle skuteczny zespół Gasperiniego.
Rzeczywiście.
Statystyki biegowe, statystyki biegowe, bo mamy tutaj teraz przed sobą odpalone, mniej więcej na tym samym poziomie, ostatecznie jednak średnia Atalanty większa, więc było widać, że to, co, co też można przypisać temu wynikowi.
Ciekawe, z czego to wynika, no. Tak. Aha. Ale ciekawe, że Palomino, który jest środkowym obrońcą, ma, jest tak wysoko.
Bo Palomino cały czas, kurde, zostaje podłączany gdzieś tam na trzydziesty czterdziesty metr. Nie wiem, czy przypominasz sobie te spotkania. Nie, to spotkanie w pierwsze z Walencją, gdzie na San Siro Palomino znajdował się na szesnastce chyba dwu czy trzykrotnie jako środkowy defensor, więc to też ciekawostka. Na pewno ci z was, którzy oglądają Atalantę regularnie, wiedzą, jak, jaka jest tego przyczyna i jak jest, jaka jest magiczna recepta na to, żeby umiejscawiać Palomino gdzieś tam z przodu Gasperiniego.
Tak jest. Wspomnieliśmy o tym, że Ilicic jest nowym Zlatanem. Wyjaśnisz dlaczego?
Tak. No słuchaj, to ty wyjaśnij, bo ty y, mi mówiłeś ile dni dokładnie.
No słuchajcie, no e,
<laughs> Ile? Dwadzieścia parę chyba, nie?
dwadzieścia jeden dni bodajże, o dwadzieścia jeden dni, jeżeli chodzi o młodość, nie, przepraszam, nie młodość, tylko, no tak, no młodość, bo Zlatan jest w tym momencie drugim najstarszym zawodnikiem, który strzelił hat-tricka w Lidze Mistrzów. E, no, Ilicic jest starszy teraz w tym momencie o dwadzieścia jeden dni, jeżeli chodzi o to osiągnięcie. Dołączył do klubu czterech zawodników, którzy strzeli cztery bramki w fazie pucharowej Ligi Mistrzów. No, czterech zawodników jest, on jest tym czwartym. Lewy, Messi i... Jezu, zapomniałem teraz w tym momencie, bardzo przepraszam. Będziecie mieli grafikę, wrzucę wam.
Krzywy, krzywy dorzuci, a ja tylko chciałem powiedzieć, bo nie będę się teraz dołączał do tego, do tej próby przypomnienia, musimy dalej kontynuować nasz dialog dotyczący tego spotkania. Co mnie dziwiło w hiszpańskiej prasie, to to, że zarówno Marca, jak i A S inaczej podeszły do oceny środkowych obrońców, czy też bloku defensywnego Walencji w tym spotkaniu. To jest swego rodzaju komiczne, dlatego że macie do dyspozycji dwie gazety, otwieracie jedną i drugą i zazwyczaj jest tak, że oceny są mniej więcej takie same, a od Asa Coquelin dostał chyba drugą albo trzecią najwyższą notę w zespole Walencji obok Kevina Gameiro i Ferrana Torresa.
Mhm.
W Marce został tak samo zrugany jak Diakhaby.
Mhm.
Więc tutaj bez oceny, jak Mukhtar Diakhaby, w Marce oczywiście, a w Asie no całkiem niezła i dobra ocena.
Mhm.
Jeżeli patrzyłem na WhoScored, czyli na, jak patrzyłem na, w momencie, kiedy patrzyłem na WhoScored, czyli ten portal, który bierze pod uwagę głównie statystyki meczowe, to Francis Coquelin wypadł zdecydowanie lepiej od Diakhaby'ego, od swojego partnera z środka obrony w tym spotkaniu, więc tutaj ciekawa analiza dziennikarzy Marki, ciekawe co za tym stało.
Mhm.
Jeszcze ja bym chciał podkreślić mimo wszystko tych aktywnych kibiców na Mestalla, którzy co prawda nie byli na stadionie, ale byli przed nim, godne podziwu i policja, która próbowała to towarzystwo pilnować i chyba też no, zdemobilizować do tego, żeby stali pod stadionem.
Tylko pot. No właśnie.
Raczej chcieli chyba ich wszystkich mocno tak rozproszyć.
Rozproszyć.
No to jest
Ja jeszcze chciałem powiedzieć e, słowo wyjaśnienia. Oczywiście chodzi, skrytykowałem słabą Walencję w obronie, no ale oczywiście też wiadomo, że braki tam są niesamowite. W dalszym ciągu brakuje kilku ważnych zawodników na tej pozycji, chociażby byłego gracza Arsenalu, czyli Paulistę Gabriela.
Nie no, w ogóle środek obrony, nie? I Garaja i Paulisty nie ma i to jest to, że Coquelin w ogóle grał obok Diakabiego na tym środku obrony jako podstawowy defensor na ten akurat mecz z tak atakującą Atalantą, to też jest pokłosie tego, jaki kryzys ma Walencja.
Garaja też nie ma, właśnie. No. Mhm.
Co było też widać w organizacji. No nie powiecie mi, że Walencja nie cierpiała na kryzys przywództwa w tym meczu w momencie, kiedy Josip Ilicic miał tyle miejsca. Przecież ta czwarta bramka Ilicicia, on, on miał tak tyle samo miejsca, albo nawet więcej, co Sabitzer w początkowych fazach meczu z Tottenhamem zespołu Lipska.
Właśnie.
Więc przedziwne.
Zgadza się.
Zresztą ta wcześniejsza bramka, kiedy też schodził na ten swój szybki, taki plasowany strzał w podobnych okolicznościach, za mało ludzi skakujących do Ilicicia.
Mhm.
Przecież nawet głupi by się zorientował, że Ilicic w takim gazie to jest piłkarz, który potrzebuje dwóch zawodników. Na pewno jednego na plaster, a przynajmniej dwóch, którzy się wokół niego kręcą.
No właśnie.
Walencji czegoś takiego zabrakło i dlatego mamy takie, a nie inne rozstrzygnięcia. Dalej przechodzi zespół Atalanty, niezwykle efektowny, ale też efektywny, co jest bardzo ważne.
Tak jest.
No i zespół Lipska Juliana Nagelsmanna.
Mhm.
Ostatnia informacja tylko jeszcze przed zakończeniem tego materiału.
No. Dzisiaj poznamy następnych e, uczestników jednej czwartej,
Otóż to, dzisiaj również nie odbędzie się spotkanie. Tak, zobaczymy, czy będzie to Atletico Diego Simeone, bo tutaj jest niezwykle gorąco.
czy Liverpool.
Jeżeli, jeżeli zaś chodzi o pozostałe spotkania, to ciekawostka, mecz Arsenalu z Manchesterem City, w zasadzie Manchester City z Arsenalem jest przełożony ze względu na to, że niek- niektórzy zawodnicy Arsenalu poddali się kwarantannie po tym, jak Evangelos Marinakis ujawnił, czy też wyjawnił, że ma koronawirusa, czyli właściciel Olympiakosu Pireus i Nottingham Forest.
Przełożony.
Rzeczywiście jest pewnego rodzaju niepewność, co dalej z tym będzie. Wszyscy zawodnicy Olympiakosu zabrani na badania w sprawie obecności koronawirusa. Zobaczymy, co będzie dalej się działo z rozgrywkami Ligi Europy, bo to jest coś, co chciałem jeszcze wyłożyć w tym odcinku, mianowicie Olympiakos, który awansował dalej, jest jednym z wielu zespołów, które będą się borykały z problemami. Getafe już zapowiedziało, że nie będzie wizytować, przynajmniej takie słowa z zarządu.
Tak. Ciekawe, jak to zostanie rozwiązane. No ale chyba walkover.
Zobaczymy. Bądźcie na bieżąco oczywiście z tematem i odwiedzajcie kanał Piłkarzyki. My też będziemy starali się informować o tych incydentach mniejszych lub większych związanych z całą sprawą.
Tak jest.
Za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy.
Widzimy się jutro.
Życzymy Wam udanego wieczoru i udanych meczów Ligi Mistrzów właśnie dzisiaj.
Tak jest.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Cześć.
Cześć!
No. Mieszko.